Light me up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how. Well, you're the reason why I'm dancing in the mirror.
Cześć kochani, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy otwierać kalendarz dla dzieci i będzie to kalendarz z czym?
Z dinozaurami.
Z dinozaurami. On wygląda tak, Dawid już się nie może doczekać, kiedy będzie go otwierał, ale dzisiaj stwierdziliśmy, chciałeś coś powiedzieć?
No.
To mów.
Ale zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Zawsze mama zapomina o dzwoneczku, a ja powiedziałem.
Zawsze. Ale właśnie, bo ja kupiłam ten kalendarz, dlatego że pod ostatnim filmikiem powiedziałam, pod ostatnim filmikiem z kalendarzem dla dzieci powiedziałam, że jak będzie tysiąc lajków, to kupię Dawidowi kolejny kalendarz, taki typowo dla dzieci. No i słuchajcie, daliście tyle lajków, że było aż tysiąc, więc musiałam kupić. To teraz co, pięćset i kolejny kupujemy? Czy tysiąc znowu? No powiedz jakąś.
sześćset.
sześćset?
Może pięćset i pół.
pięćset i pół, czyli pięćset pięćdziesiąt. Dobra, więc jeżeli pod tym filmikiem będzie pięćset pięćdziesiąt lajków, pamiętaj, będziemy sprawdzać. To otworzymy jeszcze jeden <laughs> kalendarz dla dzieci. Zobaczymy jaki. Na pewno jakiś znajdziemy, bo w sklepach yy, no, nie, nie stacjonarnych, ale w internecie jest sporo takich kalendarzy. Ten kalendarz, on kosztował coś około piętnastu funtów, czyli mniej, mniej więcej jakieś siedemdziesiąt pięć złotych. Nie wiem dokładnie ile, ale zostawię Wam link do niego. Kupiłam go na Amazonie. Jeżeli znajdę go gdzieś w Polsce, no to również zostawię Wam link. I stwierdziliśmy, że dzisiaj nagramy troszkę inaczej. Dzisiejszy filmik będzie wyglądał tak, że nagrywamy wstęp z tej perspektywy, później będziemy go otwierać i będzie pokazany sam kalendarz, dlatego że często pisaliście, żeby po prostu pokazywać te rzeczy bliżej, myślę, że tak będzie lepiej. W kadrze będzie sam kalendarz i nasze ręce tylko, a później sobie znowu tutaj usiądziemy i nagramy zakończenie. Więc y, jeszcze zanim przejdziemy do pokazywania, to chciałam powiedzieć, że ten kalendarz w ogóle przyszedł w takiej formie, że on był zafoliowany. Co, co za mina? <laughs> Co to za mina?
No bo to, to, czemu zawsze wszystko mówisz, a ja nic nie mogę robić?
Aha, no to powiedz. A chcesz mówić?
Dobra. No tak, przecież ja chciałam.
Ty widzę, że ty się rozkręciłeś.
No patrz, dobra. Tutaj mamy coś takiego, co pokażemy na końcu.
Tak, to jest taka... Ym... Nie, no pokaż, teraz pokażemy.
Na końcu.
Dobra, super widać, no. Dobra, możesz już go zabrać. Jak rozpakowałam ten kalendarz, to w pierwszym momencie myślałam, że to nie jest w ogóle kalendarz, tylko że się pomyliłam i zamówiłam po prostu jakiś zestaw, ale okazało się, że okienka zakrywa ta plansza, także jest okej. No to co?
Mogę w tył bardziej.
Otwieramy, tak?
Tak.
Otwieramy, dobra.
A w ogóle mamy tutaj sponsora. Jeża mamy. To jest nasz sponsor.
I czym się to objawia, że on nas sponsoruje? To niech hajs za kalendarz odda, jak nas sponsoruje. <laughs>
No i to jest nasz sponsor.
Okej.
Jerzy.
No Dawid, możemy zaczynać. Myślę, że z tej perspektywy będzie wszystko fajnie widoczne. Gdzie masz jedynkę? Tutaj. No to otwieraj.
Tutaj jest jedynka. Tak on to robić?
No.
Nie będzie się zbyt dobrze otwierać.
Nie będzie.
Chociaż...
Nie, łatwo chyba idzie. O, tutaj też są jakieś elementy wystroju, tak to nazwijmy.
No tak, są.
No, wyjmuj, wyjmuj. Myślę, że spokojnie możesz to tak wyszarpnąć. I co my tutaj mamy? Dwie palmy. Nie da ich się rozdzielić.
Ale ładnie.
Pierwsza rzecz, myślę, że taka zaskakująca. Ja się spodziewałam dinozaura. No dobra, odłóż na szafkę i przechodzimy od razu do dwójki. Ja już widzę dwójkę, jest tutaj.
Ja też. Widziałem. A, no tego się spodziewałem chyba.
O.
Dobra, nie spodziewałem się.
Dawidowi wyszło troszkę uczulenie na łapkach, dlatego ma takie zaczerwienione. Niestety o tej porze roku tak zazwyczaj ma. A ty się znasz na tych dinozaurach?
To jest Triceratops chyba.
Triceratops, tak?
Ale nie jestem pewien.
Ale piękny, pokaż, taki no dość duży. Taki cienio, cieniowany, ombre, tutaj zielony, tu brązowy, no fajny. Co o nim sądzisz?
No, dobry.
No to przechodzimy do kolejnego okienka. Trójeczka. Trójeczka jest tutaj, ale mi się podoba to, że nagrywamy w ten sposób. Dajcie znać, co sądzicie o tym kalendarzu, czy w sumie no nie tyle co o kalendarzu, chociaż o kalendarzu też dajcie znać, ale o sposobie nagrywania, czy wam się podoba, czy nie.
W sumie nawet mi się to podoba.
Tak?
No.
Myślę, że możesz spokojnie wyszarpnąć.
Nie wiem, czy mogę szarpnąć, bo on jest taki nieotrzymany.
On jest przyklejony? No, pokaż go tutaj w pełnej okazałości. I z boku też go pokaż. Wiesz, jak, wiesz jaki to jest dinozaur?
Kurczę, pamiętam, to są takie, które mają takie
Na D? No niestety nie pamiętamy nazwy, więc lecimy dalej. Jeżeli wiecie, jak się nazywają te dinozaury, to piszcie, że wiecie. Czwórka jest bardzo mała. Co tu może być?
jajko.
A może jajko, no? Co tu jest?
Czy ja jasnowidzem jestem? Czy mi się wydaje?
O, tutaj jest taki mały dinozaur, który wykluwa się z jajka. Wow!
Mówiłem.
Słodziak. Chyba już Ci się bardzo podoba ten kalendarz, co?
Tak, świetnie.
No dobra, to lecimy dalej szybciutko. Piąteczka jest tutaj.
Tego ja znam.
Znasz?
Tak.
Ja chyba też wiem, jakie to są dinozaury. To znaczy kojarzę je z wyglądu, ale nie kojarzę niestety z nazwy. Wiesz, jak on się nazywa?
Nie, nie wiem.
Czy tylko z wyglądu go kojarzysz?
No, z wyglądu.
Ja je kojarzę z filmu Jurassic Park. No dobra, odłóż.
A ja z książki.
Szóstka. Nie mam pojęcia, co może być pod szóstką, bo to jest takie malutkie okienko i długie.
Drzewko.
Myślisz, że drzewko jeszcze będzie tutaj? Co to jest?
Po prostu kamień zwykły.
Po prostu kamień. <laughs> Okej, jakiś głaz. Hmm.
Czemu nie?
Dziwna sprawa, ale jest, on jest lekki. On jest wykonany z takiego plastiku, mm, no, taki bardzo lekki, w środku pusty.
W środku nic nie ma.
Dobra, to lecimy dalej.
Trzeba pokazywać kamień.
No, kamień to nie jest jakiś super fajny. Siódemka.
O, tego też kojarzę.
Tego też kojarzę.
Oczywiście nazwy nie znam, ale kojarzę. Pokażę go tak ze wszystkich stron. Okej, no dobra, teraz to już nie możecie narzekać, że nie widzicie, co pokazujemy, bo wszystko jest pokazane z tak bliska. Tutaj jest ósemka.
Ósemka też jakoś nie jest duża.
Mhm. O, ten mi się podoba.
Tu jest, jak ja tu mówiłem kiedyś, jak byłem mały, maczugozaur.
Maczugozaur. Dobra, nazwijmy go maczugozaurem.
No, bo on się tak kryje zawsze, że ma nogi i wszystko ten, ten i ma kolce.
Mhm.
I można go zjeść.
Dziewiątka.
Spinozaur.
Ale one są piękne, kolorowe.
To jest spinozaur chyba. Nie, albo jakiś inny. Nie, to nie jest spinozaur. Spinozaur ma bardzo duży dziób.
No fajne, ładne ma kolorki. Dziesiątka. O, tego znam.
Pteranodon. To jest pteranodon.
Pteranodon? A ja myślałam, że pterodaktyl.
Pteranodon.
Mhm.
Nie daktyl.
To jest ten sam, czy... Widzę, że jednak ty się znasz na dinozaurach lepiej ode mnie. A pokaż go jeszcze z tyłu.
O, ale z tyłu przepiękny.
O, fajne te kolory są.
Jak to świetnie wygląda. Tak tutaj tak, a tutaj tak.
Jejku, on wygląda tak, jakby taką sierść miał aż z tyłu. Wow. <laughs> Dobra, lećmy dalej. Sama już jestem ciekawa, co tutaj będzie dalej. Jaki teraz numer?
jedenaście.
jedenaście. Tu mamy jedenastkę. O, no ten to mi się podoba, taki różowiutki.
A to jest taki, który ma kolce zawsze, ale to małe jest.
Piękny. Mhm. Ale fajny, takiego jeszcze nie widziałam. Nie kojarzę w ogóle takiego rodzaju dinozaura.
Przecież on ma takie kolce na ogonie właśnie.
Mhm.
Jak... Nie, to przecież...
Numer dwanaście.
O, to jest ten.
Kolejny piękny dinozaur.
No to jest ten, co mi się właśnie pomylił z tamtym. No to jest ten właśnie.
No super, no to to jesteśmy w połowie i tylko był jeden taki zapychacz. Ten kamień, tak mi się średnio podobał. Tutaj mamy trzynastkę, coś dużego. Może to znowu będzie jakieś drzewo.
Wątpię, może tyranozaur. Bo taki duży.
Albo jakiś wielki dinozaur.
Ja przysięgam, że ja nie jestem jasnowidzem.
Mhm. I co był?
Przysięgam.
<laughs> Wow!
Ale naprawdę. Mówię.
Dobrze, że nie drzewo. Wolimy dinozaury, no nie? I fajny jest ten kalendarz.
No.
W ogóle on ma taką...
Nie.
Ile detali. Oko, zęby. Super wygląda.
To nie jest tyranozaur. To nie jest tyranozaur.
Diplodok? Nie. To jest Rex. Tyra-, y, Tyrannosaurus Rex? Tak, dobrze mówię?
Czekaj.
Pokaż. Chyba tak, bo on miał...
T-Rex i T-Rex.
Ale wiesz co, nie wiem, ja nie kojarzę, żeby one miały taki róg na nosie. No, musimy się doszkolić.
No właśnie. One mają właśnie tutaj, a nie tu. Bardziej mają tutaj.
No to może to jest jakiś inny. Czternastkę widzę tutaj.
To jest chyba...
O, czyżby jakiś wodny dinozaur?
A, wod. Rzeczywiście, ja nie znam się na wodnych.
Trochę foka, trochę dinozaur. Ja też w ogóle się nie znam. Widzę, że tutaj jest tyle rodzajów.
Ale ja widzę, ja kojarzę. Ja kojarzę. Widziałem takiego.
Widziałeś?
Mhm, kojarzę takiego.
Piętnastka jest tutaj.
Jak są jajka, to będzie gniazdo.
O, tu są dwa jajka wciśnięte. Ale takie wielkie?
No, czekaj, czy to są mniej więcej...
Pokaż.
Ale nie, to jest duże. Jak na takie dinozaury.
One też są lekkie, puste w środku. Ale duże te, te jajka jakoś mi tu nie pasują w tym kalendarzu.
No właśnie są...
Idźmy dalej. Szesnastka.
To jest brachiozaur.
Tak.
Tak. Jeden z popularniejszych dinozaurów chyba.
Mhm. Teraz numer siedemnaście tutaj.
Eee,
O, jakiś krzak denny. <laughs> Wygląda trochę jak jakieś glony wodne.
jest brzydkie. Ale brzydkie to jest.
No dobra, powiedzmy, że to jest jakiś prehistoryczny krzak.
Ale brzydkie.
Brzydki. No fakt, brzydki. Taki, mm, taki, trochę takie byle co.
Brzydkie, dobra. Mamy kamień i drzewo. Kamień, drzewo to jest bardzo brzydkie.
No w porównaniu z tymi pierwszymi palmami to beznadziejne. Yy, numer osiemnaście teraz. Tutaj, o, coś takiego maleńkiego całkiem.
osiemnaście.
Chyba najmniejsze okienko.
O, no to może ten wulkan? Mini wulkan.
Mini wulkan?
Nie, nie wierzę. Przecież jak to nie wulkan? Mini wulkan.
No słuchajcie, tutaj jest taki malutki wulkanik. <laughs> Też mnie troszkę zdziwił. Zobaczcie, jest maleńki. Nie wiem, o co chodzi. No, hmm.
Porównajcie sobie z takim dinozaurem.
Hmm, hmm. Dziwna sprawa. Może to jest taki malutki wulkan po prostu.
Może gejzer.
Może gejzer. Gejzer wodny albo ogniowy. Wygląda raczej na ogniowy, ale chyba czegoś takiego w ogóle nie ma. No dobra, idźmy dalej. Numer dziewiętnaście masz tu.
Jest dosyć duży.
Mhm.
Nie aż tak duży jak pierwszy. Jest chyba...
Tutaj mamy jakiegoś różowo-żółtego dinozaura.
Ja Jezus, czekaj, kojarzę.
Nie wiemy, co to jest. Wygląda trochę jak Tyranozaur Rex, trochę nie jak Tyranozaur Rex. No niestety my się nie znamy.
Kojarzę.
Kojarzymy, ale nazw nie znamy. Numer dwadzieścia tutaj na samym szczycie.
Dwadzieścia.
I ten jest ładny.
Ale nie jest tyranozaurem.
Ale ma bardzo ładne kolory. Nie, ten też mi wygląda jak Tyranozaur Rex. Mi to wszystkie wyglądają.
Ale on jest przepiękny.
Ten jest piękny. Mhm.
Ten jest chyba najpiękniejszy.
Bardzo mi się podoba. Piękne kolory. Um, jak dla mnie to one wszystkie wyglądają tak jak Tyranozaur Rex. dwadzieścia jeden jest tutaj na dole.
Tutaj jest dwadzieścia dwa w rogu.
Hmm.
Nie.
Nie, roślinka, ale taka chyba trochę bardziej stabilna. Lepsza niż ta, którą mieliśmy ostatnio. No ale taka hmm, hmm, hmm. Nie w pięć, nie w dziesięć. No dobra, przechodzimy dalej. Numer dwadzieścia dwa.
O, też fajne kolory.
Kojarzę.
O, Tyranozaur Rex.
Nie.
<laughs> Nie? Aha, już wiem, czym on się różni, bo on ma takie coś na głowie. To już był numer dwadzieścia dwa?
Tak.
O nie, no to już tutaj teraz dwadzieścia trzy.
Chyba.
dwadzieścia cztery jest tutaj... O, dwadzieścia cztery jest duże. Hmm.
A takie duże?
A mogą być znowu jakieś palmy.
Kilka może być.
Nie wiadomo. Nie, kilka raczej nie będzie. dwadzieścia trzy otwórzmy najpierw.
A, tu jest dwadzieścia trzy. To może będzie wąż.
Ja już się boję, że pod tą dwudziestką czwórką będzie jakiś zapychacz.
Czy to jest to, o czym ja myślałam?
Co to jest? Nic nie widzę. Nie!
Skamielina.
O, kamień.
Ale to jest skamielina.
Kamień made in China.
Nie, skamielina, przyjrzyj.
Aha, wygląda trochę jak może skamielina, no nie wiem.
Ten?
No i ostatnie okienko! dwudzieste czwarte ogromne, aż się boję. Ale przed chwilą mieliśmy zapychacz, więc tutaj już nie może być zapychacza. Wow! Tyranozaur Rex.
Ale mogli tutaj coś, coś...
<clears throat> No ten jest wielki.
To nie jest tyranozaur.
Ja wiem, ja już się, ja się, ja tak sobie żartuję. Chociaż to jest chyba, co? <laughs> Nie wiem. Dla mnie wszystkie wyglądają jak...
Ej, ma takie te, ale nie, głowy, kształt głowy nie jest dobry.
No ja nie wiem, ja, ja się nie znam, więc się nie wypowiadam. Dla mnie wszystkie wyglądają jak Diplodok albo Tyranozaur Rex. No w każdym razie ten jest duży, taki najlepszy chyba. Pięknie wygląda. Dobra, pokażmy jeszcze wszystkie po kolei, razem z tą makietą taką, która była dołączona. No i tak prezentuje się cała zawartość kalendarza. No ja myślę, że całkiem nieźle. Teraz jak tak wszystko rozłożyliśmy, no to nawet te krzaczki nie wyglądają tak źle, bo na pewno będą ci służyły do zabawy, prawda?
Tak.
Dinozaury się mogą za nimi chować na przykład. No i tutaj ta makieta. Więc chyba możemy przejść już do podsumowania. Wracamy do Was na chwilkę, żeby podsumować ten kalendarz. Co uważasz? Jak sądzisz? Podobał Ci się?
Mm, tak.
Fajne dinozaury?
Tak.
A jakbyś miał powiedzieć, który kalendarz był lepszy? Ten z rzeczami papierniczymi czy z dinozaurami? Czy głupie porównanie, bo były różne?
Kurczę, nie wiem. No nie wiem w sumie za bardzo. No, no trudno.
Trudno porównać. Dobra. Niefortunne pytanie zadałam, tak?
Tak.
Dobra. No to co? Polecasz czy nie polecasz?
No, polecam.
Polecasz. Dobra. I pewnie chcesz się bawić, bo już widzę, że aż stoisz <laughs> nóżkami przybierasz. Dobra, to, to my kończymy. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. Jeszcze na, na kanale będą się pojawiały kolejne kalendarze, także jeżeli interesuje Was ten temat, to zostawcie koniecznie lajka yy, i subskrybujcie kanał i do zobaczenia na kanale już niedługo. Pa!
Pa, pa!